Dzień dobry kochani, witam Was w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam dla Was kolejny odcinek z serii o minimalizmie i dzisiaj porozmawiamy sobie o jego wadach i czy w ogóle jakieś występują. Przedstawię Wam, jak to wygląda z mojej perspektywy, jak ja do tego podchodzę i jakie ja dostrzegam minusy minimalizmu. Mam nadzieję, że film przypadnie Wam do gustu i serdecznie Was zapraszam do oglądania. Na samym początku chciałabym Wam przypomnieć to, co dosyć często powtarzam, czyli że ja nie jestem skrajną minimalistką, nie uważam się za taką osobę i wiem, że nigdy taką osobą nie będę. Nie podchodzę do minimalizmu w jakiś obsesyjny sposób i nie pozbywam się wszystkiego, co posiadam. Uważam, że wszystko jest dla ludzi, tylko po prostu we wszystkim trzeba zachować jakiś zdrowy rozsądek i umiar. Dlatego też na przykład jeżeli coś mnie zainteresuje, coś mi się spodoba, to nie odmawiam sobie tego, chyba że jest to, wiecie, jakaś kosmiczna zachcianka i wiem, że to w ogóle nie ma sensu taki zakup. Natomiast na przykład w ostatnim czasie zainteresował mnie pewien temat i postanowiłam sobie zakupić kilka nowych książek. Jak wiecie, ja zazwyczaj staram się książki wypożyczać z biblioteki, jeżeli jest to możliwe, natomiast jest spora kategoria książek, które mnie interesują, których po prostu nie jestem w stanie w bibliotece dostać ze względu na to, że są to albo nowe publikacje, albo takie, które po prostu w bibliotekach raczej nie występują. Tak więc nie odmawiam sobie tej przyjemności, ponieważ wiem, że zakup takiej książki może mnie czegoś nauczyć, to znaczy może nie sam zakup, ale bardziej lektura takiej książki może mnie czegoś nauczyć, może poszerzyć gdzieś tam moje horyzonty. I po prostu jeżeli wiem, że zwyczajnie sprawi mi to przyjemność, to uważam, że nie jest to nic złego po prostu taką rzecz dla siebie wybrać, co dla kogoś na przykład mogłoby już być gdzieś tam podstawą do tego, aby sądzić, że skoro jestem na przykład minimalistką i uważam się za minimalistkę, to dlaczego kupuję sobie na przykład nowe książki. Jeżeli chodzi o główny temat filmu, czyli te wady minimalizmu, chciałabym się tutaj skupić na tym, co ja zauważam ze swojej perspektywy. Oczywiście w przypadku każdej osoby może to troszeczkę inaczej wyglądać, dlatego też nie chciałabym, żebyście pomyśleli, że to, co ja Wam dzisiaj tutaj powiem, jest po prostu obrazem każdego minimalisty i że u każdego wygląda to w ten sam sposób, bo tak nie jest. Ja na pewno przy minimalizmie zauważam taki duży brak spontaniczności, jeżeli na przykład chodzi o kupowanie, ponieważ ja jestem taką osobą, która musi się 10 razy nad czymś zastanowić i dopiero wtedy zdecyduje się na zakup danej rzeczy. Muszę to przeanalizować, przemyśleć pod każdym kątem, ocenić, czy taki zakup jest w ogóle warty swojej ceny i tak dalej, i czy na przykład, nie wiem, wybrany model będzie odpowiednim dla mnie. Tak więc jakby każdy zakup u mnie podlega najpierw przemyśleniu i dogłębnej analizie, zanim się na niego zdecyduję.
Czego na przykład nie zauważam u moich znajomych, oni po prostu nad tym się nie zastanawiają, jeżeli coś im się spodoba, to to kupują i koniec. Natomiast u mnie to tak nie wygląda, nawet w kwestii na przykład jakichś zakupów ubraniowych, które w ostatnim czasie gdzieś tam trzeba było dokonywać przez internet, ponieważ sklepy były pozamykane. To ja nawet zamawiając te rzeczy czasami po prostu sprowadzałam na siebie większy kłopot, bo okazywało się, że na przykład coś nie do końca leży tak, jakbym chciała, albo materiał jest troszeczkę inny w rzeczywistości niż się spodziewałam, że będzie. I na przykład nie decydowałam się zostawić tych rzeczy, tylko odsyłałam je z powrotem, tak więc robiło się z tego spore zamieszanie. Natomiast na przykład widzę po moich znajomych, żeby się tak nie przejmowali tym tak jak ja, tylko po prostu nawet jeżeli coś nie do końca by im odpowiadało, to by zostawili i powiedzieliby, a na pewno kiedyś przyjdzie taki dzień, że to założę. Natomiast ja jestem taka, że ja muszę być w 100% pewna tego, że dana rzecz faktycznie jest dobrym zakupem. Tak więc zauważam właśnie u siebie taki brak spontaniczności, za którym nie przepadam, bo czasami chciałabym po prostu bez jakiegoś większego zastanawiania się po prostu kupić sobie coś, co mi się podoba i gdzieś tam nie obwiniać siebie za ten zakup. I jak już jesteśmy przy takich wyrzutach sumienia, to czasami zauważam, że na przykład jeżeli coś mi się podoba, co jest trochę gorszej jakości, albo no nie jest to taki wybór, jakiego powinnam teoretycznie jako minimalistka dokonać, bo tak zostało przyjęte, to gdzieś tam odczuwam takie właśnie wyrzuty sumienia, albo czasami sama biję się z myślami, czy na przykład powinnam to kupić, czy może lepiej tego nie kupować, bo ktoś mi wytknie, że to kupiłam. Jest to w sumie głupie, no bo po co się przejmować tym, co sobie ktoś pomyśli, lepiej gdzieś tam zaspokajać po prostu swoje własne potrzeby i na nie reagować. Natomiast faktycznie jest coś w tym, że czasami niepotrzebnie się takimi rzeczami przejmuję. I tutaj, nie wiem, powiedzmy przykładem może być świeczka, która akurat nie jest wykonana z wosku sojowego, tylko powiedzmy jest to zwykła świeczka parafinowa i pomimo tego, że na przykład odpowiada mi jej zapach, design i tak dalej, to będę się wahała, czy ją zakupić, z tego względu, że wiem, że rozsądniejszym wyborem byłby zakup na przykład świecy sojowej. Tak więc właśnie o takich rzeczach tutaj mówię, że czasami po prostu coś nam się podoba, chcielibyśmy coś mieć, ale jednocześnie czujemy, że taki wybór nie byłby do końca dobrym wyborem, jeżeli chodzi o minimalistę. I też chciałabym się pozbyć w sumie właśnie tych wyrzutów sumienia, bo czasami uważam, że są one zbędne.
Kolejna kwestia, którą chciałabym poruszyć, to kwestia garderoby. Ja staram się raczej budować garderobę taką kapsułową. Po prostu kupuję rzeczy, które do siebie pasują, które dobrze ze sobą wyglądają i staram się dążyć do tego, abym co nie wzięła ze swojej szafy, to żeby to pasowało po prostu do pozostałych rzeczy, które w niej mam. Rzadko kiedy decyduję się na jakieś odważniejsze wzory czy kolory. Prędzej może nawet zdecyduję się na jakiś wzór, ale w bardziej stonowanych kolorach niż na przykład na jakąś żywą, kolorową bluzkę czy sukienkę. Aczkolwiek i takie sukienki gdzieś tam ze dwie czy trzy w swojej szafie posiadam. Natomiast właśnie często tak jest, że latem patrzę na dziewczyny, które mają piękne, kwieciste suknie i tak sobie myślę, że sama chętnie też taką bym założyła. A z drugiej strony znam siebie i wiem, że u mnie taki zakup to raczej nie będzie zakup na lata, bo jeżeli chodzi właśnie o wzory, to mam wrażenie, że często mi się takie rzeczy nudzą. I nawet jeżeli coś mi się podoba w danej chwili, to ja wiem, że na przykład za rok czy za dwa ten wzór już gdzieś tam mi się trochę przeje. Natomiast jeżeli wybiorę coś, co nie ma wzorów, jest gładkie, jednokolorowe, to wiem, że taka rzecz po prostu dłużej mi posłuży. Więc z takiego zdrowego rozsądku staram się właśnie też wybierać takie rzeczy, które po prostu będą do siebie pasowały i będą może i nudniejsze na co dzień, ale przynajmniej będą służyły mi na lata. I to czasami też sprawia, że gdzieś tam poniekąd, można powiedzieć, zazdroszczę innym, widząc na przykład latem, jak noszą jakieś zwiewne właśnie kolorowe suknie, czy cokolwiek innego, co ma jakiś wzór bądź odważniejszy kolor. A z drugiej strony właśnie jest we mnie gdzieś tam ta druga część, która mi mówi, ale po co ci coś takiego kolorowego, tobie i tak się to znudzi. Tak więc to też gdzieś tam sprawia, że czasami żałuję, że tak bardzo trzymam się tej mojej spójnej kolorystycznie garderoby, bo też niekiedy mam ochotę zaszaleć z jakimś wzorem czy kolorem. Minusem posiadania ograniczonej ilości rzeczy jest też to, że jeżeli coś nam się zniszczy, coś, co służyło nam przez wiele lat, to często ciężko jest znaleźć zamiennik, który będzie, powiedzmy, godny tej poprzedniej rzeczy. Przynajmniej ja tak mam, że jeżeli na przykład mam jakiś nawet ciuch, nie wiem, powiedzmy jakieś ulubione spodnie, które mam od 5-6 lat i one już się gdzieś tam powoli niszczą i wiem, że trzeba by było je wymienić, to ciężko jest mi znaleźć coś, co będzie równie dobre, równie dobrej jakości, w atrakcyjnej cenie, co będzie mi się też równie mocno podobało, jak właśnie ta poprzednia rzecz, ponieważ, nie wiem, być może po prostu jest to kwestia tego, że jeżeli chodzi o ubrania, to one są teraz już nieco gorszej jakości niż na przykład były kiedyś, czy może jest to jakaś inna rzecz, która ma na to wpływ.
Ale odnoszę właśnie wrażenie, że ciężko jest mi znaleźć zamienniki dla takich rzeczy, które posiadam już od lat i które świetnie się u mnie sprawdzają. Co też może się z tym łączyć, to przywiązanie do rzeczy. Ja raczej staram się może nie być jakaś bardzo sentymentalna, jeżeli chodzi o jakieś pamiątki i tak dalej, natomiast faktycznie jeżeli mam jakąś rzecz, którą lubię i która jest ze mną przez bardzo długi okres czasu, to zawsze jest mi przykro, jak ta rzecz się niszczy czy psuje. I raczej no, teoretycznie jest to coś, czego minimalista się powinien wyzbyć, takiego jakiegoś przywiązania właśnie do rzeczy. Natomiast u mnie to działa w ten sposób, że czasami coś już jest brzydkie, zniszczone, nie wiem, wstyd tego używać, czy nosić, czy cokolwiek z tym robić. Natomiast ja właśnie przez wzgląd na ten sentyment gdzieś tam jeszcze tą rzecz katuję, chociaż wiem, że powinnam już na przykład się jej pozbyć, bo no nie nadaje się do tego, aby jej używać. I czasami to też wygląda dosyć źle dla, powiedzmy, ludzi z zewnątrz, jeżeli ktoś, nie wiem, chodzi w zniszczonych butach, czy używa czegoś, co już się nie nadaje do używania. Natomiast właśnie przez wzgląd na jakiś taki sentyment ja często mam problem z tym, żeby się pozbyć czegoś, co bardzo lubię. Ostatni punkt, który znalazł się na mojej liście, dotyczy w sumie problemu, który mnie osobiście, przynajmniej w mojej opinii, jakoś bardzo nie dotyczy. Natomiast wiem, że jest to dosyć powszechny problem, jeżeli chodzi w ogóle o minimalistów. Mianowicie mam tutaj na myśli wyrzucanie rzeczy, których wydaje nam się, że w danym momencie nie potrzebujemy, a później za jakiś czas kupowanie ich ponownie. Jeżeli ktoś mnie dłużej ogląda, to wiecie, że ja mam raczej takie podejście, że wolę czasami zostawić większą ilość rzeczy przez dłuższy czas, ale wyrzucając coś, czy tam sprzedając, czy po prostu pozbywając się jakiejś rzeczy, chcę mieć pewność, że ona już faktycznie nie jest mi potrzebna, że nie czuję do niej jakiegoś przywiązania i że za jakiś czas nie będę żałowała po prostu, że się jej pozbyłam. Bo nie lubię właśnie takiego podejścia, że mam coś, w danym momencie uważam, że tego nie potrzebuję, tak więc pozbywam się tego, a za miesiąc czy dwa stwierdzam, że jednak chcę tę daną rzecz z powrotem i na przykład ponownie ją kupuję. Tak więc to też jest dla mnie taki minus minimalizmu, że czasami jeżeli ktoś zbyt mocno się nastawi właśnie na jakieś takie robienie porządków, pozbywanie się rzeczy, odgracanie swojej przestrzeni, to może też przesadzić w tę drugą stronę i po prostu pozbyć się czasami niepotrzebnie czegoś, co w przyszłości może okazać mu się jednak przydatne. Dlatego ja jak zawsze zachęcam Was do tego, żeby po prostu być pewnym, podczas robienia porządków i czasami zastanowić się dwa razy albo zostawić daną rzecz dłużej, jeżeli nie jesteście przekonani co do jej wyrzucenia, tak aby po prostu pozbywając się jej mieć pewność, że nie będziecie za nią tęsknić. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że film przypadł Wam do gustu. Jeżeli w Waszym życiu pojawia się również minimalizm, dajcie mi koniecznie znać, jak to wygląda z Waszej perspektywy, czy dostrzegacie jakieś jego wady, minusy, co u Was stanowi taki problem i jakie zauważacie właśnie u siebie ograniczenia, które gdzieś tam na przykład minimalizm może powodować. Jestem bardzo ciekawa, jak Wy podchodzicie do tego tematu. Tymczasem ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!